I tried to do handstands for you, I tried to do headstands for you. Every time I fell on you, yeah, every time I fell.
Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bardzo fajny, świeży makijaż. E, moją modelką jest dzisiaj pani Teresa. E, i zaczniemy od przygotowania cery poprzez pielęgnację. Cera jest już oczyszczona tonikiem, nałożyłam krem pielęgnacyjny do całej twarzy i pod oczy. E, krem zapewnia jędrność, wygładzenie skóry e, i jest niezbędnym elementem e, trwałości makijażu. Następnym produktem, jaki będę nakładała, to baza. Baza rozświetlająca, e, która wygładzi skórę, ożywi ją e, i sprawi, że, e, że ogólnie wygląd cały będzie promienny, świetlisty, doda bardzo dużo blasku e, cerze. Bazę nałożę tylko na wybrane partie twarzy, czyli na policzki, na nos i delikatnie na czoło i brodę. Omijam okolice oczu. I na bazę następnie nakładamy podkład. Przy aplikacji podkładu pamiętajcie o tym, że jeżeli mamy obszar oczu e, już delikatnie dotknięty e, liniami, e, musimy e, omijać tą, e, tą partię skóry poprzez nakładanie podkładu, z tego względu, że dodatkowa każda warstwa makijażu jeszcze obciąży nam e, tą partię skóry, e, wejdzie w załamanie, jeszcze bardziej ją podkreśli, a tego właśnie nie chcemy. Następnym produktem, jaki będę aplikowała, to jest korektor. Czyli właśnie wszystkie te partie skóry, które przed chwilą ominęłam, e, będę wypełniać korektorem. Wybieram ten o bardzo lekkiej konsystencji, taki, który będzie e, idealnie rozświetlał skórę pod oczami i nie sprawi, że dodatkowo obciążę jeszcze naskórek. Czyli wszystkie te korektory, które idealnie nadają się do rozświetlenia pod oczami, mają bardzo lekkie konsystencje i to jest jakby gwarancja tego, że nie podkreślicie jeszcze dodatkowo zmarszczek, tylko wręcz przeciwnie, bardzo je rozświetlicie i sprawicie, że nie będzie ich w ogóle widać. Nakładam korektor od wewnętrznych kącików oka i nie nakładam produktu zbyt dużo na zewnętrzny kącik, tylko tą kropelką z wewnętrznego kącika rozprowadzam ku zewnętrznej stronie. Spojrzeć wyżej mhm. I mrugać sobie.
I zamknąć. I wypełnię też powieki ruchome, żeby ujednolicić kolor skóry. Mogę nałożyć aż pod sam łuk brwiowy. Taki korektor bardzo fajnie rozświetla spojrzenie, od razu niweluje wszystkie załamania. I taki korektor możecie też nałożyć na wszystkie inne partie skóry, które chcecie spłycić wszystkie jakiekolwiek załamania, czyli na przykład bruzdę nosowo-wargową, na partię brody, na partię czoła. Następnie wszystko wykańczam pudrem. Ważne jest, słuchajcie, żeby nie używać gąbek, które działają bardzo mocno kryjąco i wchodzą we wszelkie załamania na skórze. Bardzo do, ważne jest, żeby nakładać puder e, dużym pędzlem, który daje bardzo naturalny efekt i e, przedłuża trwałość makijażu. E, I pamiętajcie też, żeby nie dużo aplikować tego produktu na skórę wokół oczu, bo kolejna warstwa przy tak cienkiej skórze e, daje nam pogłębienie wszystkich linii, e, a nie odwrotny efekt. Teraz popracuję nad brwiami. Ja tylko delikatnie je podkreślę cieniami, nie kredką, żeby nie dawać intensywnego, takiego wyrysowanego e, kształtu, tylko coś bardzo naturalnego. Delikatnie podkreślę kształt i przedłużę je troszeczkę. Brwi, słuchajcie, nadają charakter całej twarzy, więc są bardzo ważnym elementem takiego makijażu.
Przechodzę do makijażu oka. Na całą powiekę ruchomą nałożę cień w kolorze bardzo jasnego, naturalnego koloru, coś w odcieniu ecru, coś w odcieniu jasnego beżu. Ważne jest, żeby ten kolor się nie błyszczał, nie był perłowy, nie miał odcienia, nie miał drobinek brokatu, żeby był w macie albo półmacie, żeby dał nam taki bardzo satynowy, naturalny efekt. I nałożę go na całą powiekę. Od wewnętrznego kącika aż pod sam łuk brwiowy. Taki kolor bardzo ożywia spojrzenie, dodaje dużo świeżości i jakby niweluje oznaki zmęczenia. I to samo na drugim oku. Najłatwiej Wam będzie aplikować ten cień bardzo dużym, e, miękkim pędzelkiem z włosia naturalnego, e, bo tutaj tak naprawdę nic skomplikowanego nie ma. Kładziemy to, tak jak widzicie, na całą powierzchnię powieki. I słuchajcie, gdyby Pani Teresa na przykład wybierała się dzisiaj na wieczór, e, na całą powiekę e, ruchomą nałożyłabym jakiegoś półmatowego cienia w kolorze e, na przykład szarym bądź beżowym. Natomiast pokażę Wam sposób w makijażu dziennym, jak szybko przy opadającej powiece zrobić makijaż, który świetnie podkreśla oko, podkreśla kontur oka i daje bardzo dużo świeżości. Zamknąć? Słuchajcie, ciemniejszym cieniem po prostu jakby wyznaczamy linię rzęs, podkreślamy ją. Nie musimy się obawiać, że cień będzie się zbierał w załamaniu powieki, bo podkreślamy tylko i wyłącznie kontur. Otworzyć, spojrzeć wyżej i mrugać sobie. I to samo podkreślam na dole. Od razu e, spojówka za, zaróżowiona, jej kolor niweluje kolorem właśnie ciemniejszym cienia. E, I to sprawia też, że spojrzenie staje się bardziej wyraźne, e, oko jest bardziej podkreślone e, i nadaje to charakteru całemu makijażowi. Mrugać sobie, ja sobie poradzę. Mhm. I zamknąć. A ja ten cień na dolnej powiece zdecydowanie bardziej rozcieniuję takim delikatnym, krótkim, o krótkim włosiu pędzelkiem. Z tego względu, że nie chciałabym, żeby to było bardzo wyrysowana kreska, tylko coś bardzo naturalnego. Więc pamiętajcie, że taki efekt zawsze uzyskacie przy rozmyciu cienia, kredki, czegokolwiek. Ważne jest, żeby idealnie rozmyć krawędzie, rozcieniować je.
Baby, 'cause in the dark we can't see shiny cars, and that's when you need me there.
Maskarę. Ważne jest, słuchajcie, żeby maskarę zaaplikować i na górne, i na dolne rzęsy, bo dodatkowe jakby mm, warstwy górne i dolne bardziej podkreślą nam tęczówkę, sprawią, że oko będzie bardziej podkreślone, a makijaż bardziej wyrazisty. Spojrzeć wyżej i mrugać sobie. Mhm. I zamknąć. Zatrzymać zamknięte. Przechodzimy do makijażu ust. Konturówkę i pomadkę wybrałam o ton ciemniejszą niż kolor naturalny ust, z racji tego, że chciałabym, żeby to był bardzo naturalny, świeży makijaż. I wypełnię teraz kontury i za chwilę nałożę pomadkę. Przechodzimy do aplikacji pomadki. Zrobię to pędzelkiem, zależy mi na bardziej e, dokładnym efekcie i na bardziej trwalszym. Róż nałożę, słuchajcie, na kości policzkowej, nie pod kością. E, zależy mi znowu na najbardziej naturalnym efekcie i położę e, róż właśnie tam, gdzie naturalny rumieniec powstaje, czyli na policzku. Bardzo niewielką ilość, zależy mi tylko na tym, żeby dodać troszeczkę świeżości całemu makijażowi. I to samo z drugiej strony. Pamiętajcie o czole, o nosie i o brodzie. To też takie triki właśnie dodają bardzo dużo świeżości i troszeczkę działamy modelowaniem twarzy. Słuchajcie, makijaż skończony, wszystkie produkty zaaplikowane. Jak widzicie, wystarczy naprawdę niedużo poświęcić, żeby mieć idealny, świeży makijaż. Pamiętajcie o tym, żeby nie przesadzać z produktami pod oczy i używać maksymalnie świeżych kolorów na, na policzki i na usta.